I rozpoczęła się gonitwa. Dobrze Smooth Sea. Ale teraz poprowadzi Kador. Na drugim miejscu Golden Hundred, dalej Smooth Sea, Gold of Trevi. Na ostatnim miejscu galopuje Mimas. Kador prowadzi tu po zewnętrznej Golden Hundred, bliżej kanatu Smooth Sea, dalej Gold of Trevi i nieco w odstępie Mimas. Konie mają do pokonania jeszcze jakieś dziewięćset metrów. No tutaj jeździec musi mocno trzymać Kadora, bo on się troszkę niesie. Dalej Smooth Sea w tej chwili e, bardzo szeroko prowadzone Golden Hundred, e, dość daleko od innych e, koni w tej chwili, tam na trzecie kółko wychodzi. E, przy kanacie będzie szukała szansy Gold of Trevi, e, ostatni wciąż Mimas. I gonitwa już konie na proste, już gonitwa wchodzi w finałowy finałowy moment. Kador, Gold of Trevi, Smooth Sea zmienia teraz tor na bardziej zewnętrzny. Kador, Gold of Trevi i to jest jeszcze sto metrów do celownika. Kador powiększa przewagę i wygra tę gonitwę. Kador pierwszy, druga Gold of Trevi, trzeci Golden Hundred, dalej Smooth Sea i piąty Mimas.